Doktor Piotr Szarszewski, medioznawca, Wydział Humanistyczny Politechniki Koszalińskiej. Dzień dobry, witam panie doktorze.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o reklamie, ale na początek chciałem zapytać, czym jest reklama natywna i jaki ma wpływ na odbiorcę?
Reklama natywna jest to reklama, która wpisuje się w kontekst, w którym funkcjonuje, to znaczy upodabnia się do tekstów odredakcyjnych, co z perspektywy reklamodawcy jest bardzo korzystne, nie, ale mnie interesuje w tym przypadku bardziej kontekst odbiorcy, nie, który poprzez ten model reklamy może być wprowadzany w błąd, to znaczy może nie mieć świadomości, że nie, to co ogląda, to co czyta, jest reklamą, która ma do, go do czegoś przekonać. W związku z tym ja klasyfikuję reklamę natywną, która staje się coraz bardziej popularna, jako formę nie, reklamy po prostu wprowadzającej w błąd i jako takiej nie, reklamy, która istnieć po prostu nie powinna, albo powinna istnieć tylko i wyłącznie w tym przypadku, kiedy jest w taki sposób odznaczona, nie, aby każda osoba mająca z nią kontakt miała świadomość tego, że jest to tekst, który chce go do czegoś przekonać.
Kiedyś był dobry zwyczaj, że każdy tego typu tekst był podpisany jako tekst promocyjny albo w jakikolwiek inny sposób oznaczony. Czy dzisiaj dalej się tak dzieje?
Yy, Nie. Bardzo często przeglądając na przykład różnego typu dodatki do prasy, możemy zobaczyć, że tak naprawdę zamieszczone są tam teksty, materiały, zdjęcia, które sygnalizują, czy są tak odznaczone, że mamy poczucie, że są to teksty redakcji, a tak naprawdę one od redakcji nie pochodzą. Oczywiście czasami czytając je dochodzimy na sam koniec do informacji, że to jest tekst sponsorowany, informacja handlowa i tak dalej, ale czasami też możemy spotkać się z sytuacją, że nawet tego typu odznaczeń nie ma. Nie ma co ukrywać, że z perspektywy kogoś, kto płaci za reklamę, za promocję, jest to korzystne, bo w momencie, kiedy my wiemy, że nie mamy do czynienia z kontaktem o charakterze reklamowym, uczulamy się, tak? Jesteśmy w pewnym momencie, nie tak większą uwagę zwracamy na to, do czego ten tekst nas nakłania. W momencie, kiedy tego nie ma, mamy wrażenie, że mamy w zasadzie do czynienia z neutralną nie, informacją, w związku z czym te mechanizmy obronne, o których wspomniałem, chociażby to takie postawienie na baczność naszej uwagi, po prostu nie występują.
Coca-Cola wstrzymuje się w ogóle od działań reklamowych z powodu koronawirusa. Troszkę jakby mając jako przykład no, siłę swojej marki po prostu. Jak pan ocenia tego typu działania? Te różne postawy znanych marek wobec pandemii.
Znaczy Coca-Cola już, że tak powiem, ruszyła na powrót z komunikatami reklamowymi jakiś tydzień temu. Niemniej jednak w momencie, kiedy nie, Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła pandemię, rzeczywiście ogłosiła, że działania reklamowe wstrzymuje. Wiele osób ze świata marketingu uważało, że to jest błędne rozwiązanie, mówiąc, że tak naprawdę marka pokazała, że nie, w dobie zagrożenia nie ma nic do powiedzenia swoim klientom. Ale to, co pan redaktor zauważył, Coca-Cola jest niezwykle silną marką. Nie, jest tak silną, że nawet jak weźmiemy butelkę Coca-Coli i ją rozbijemy, to i tak ktoś, kto będzie ją widział rozbitą nie, na drobne elementy, rozpozna prawdopodobnie, że to jest butelka Coca-Coli. Więc myślę, że niczego marka nie straciła. Co więcej, nie, kierując duże środki finansowe na wsparcie nie, szpitali, nie, tak, wykazując te działania, które wpisują się nie, w zakres odpowiedzialności społecznej biznesu, nie, wręcz mogła skorzystać. Nie, myślę, że też nie miała do końca pewnie pewnych wyników z badań, które wskazywałyby, czy rozwiązanie inne jest właściwe, bo nie sądzę, aby marka taka jak Coca-Cola nie, decydowała się podjąć takie decyzje pochopnie. Myślę, że były badania, które wskazały na to, że nie, w tym momencie od marek oczekiwane jest coś więcej niż reklamowanie się. Kolejna rzecz to jest też ten model świata, który Coca-Cola w swoich reklamach pokazuje, czyli model takiego szczęśliwości, tak, radości. Nie, w dobie pandemii koronawirusa to chyba nie byłoby najszczęśliwsze.
A jak pan uważa, jaka jest najwłaściwsza lub jaka była najwłaściwsza, bo jesteśmy w fazie odmrażania i wychodzenia z izolacji, postawa marki? Gdyby miał pan doradzić dzisiaj przedsiębiorcy, co robić w sytuacji, no, mówi się o tym, że jesienią może być druga faza pandemii. Jak się do tego przygotować właśnie pod kątem marketingowym, reklamowym, produktowym?
Znaczy, wiele marek wykazywało początkowo zagubienie, tak? Wiele marek wstrzymało działania. Wiele badań pokazuje, że dotyczyło to również naprawdę firm obracających nie, miliardowymi budżetami. Mówię tutaj o miliardowych budżetach nie, w dolarach amerykańskich czy nie, w, w, w euro. Nie, nie tylko polskich marek zatem to dotyczyło. Nie, Informacje, które płynęły z wcześniejszych badań, wskazywały, że nie, lepiej w tym okresie się reklamować, nie, ale tak naprawdę dotyczyły to badań, nie, które tak jakby nie obejmowały zupełnie inny rodzaj kryzysów, bo czym innym jest kryzys, który wynika, nie wiem, z czynników ludzkich, tak, z zachłanności banków czy innych instytucji, które doprowadziły do tego, że nagle nie, przeciętni mieszkańcy na świecie tracili większość nie, rzeczy, które otrzymali tak naprawdę na kredyt, nie, a czym innym jest kryzys, który po pierwsze nie wiemy, jak długo będzie trwał, nie wiemy, że wstrzymał wiele obszarów gospodarki, więc w tym momencie moja sugestia byłaby taka, że bardzo uważnie nie zastanowić się, czy korzyści związane z wydatkami na reklamę przewyższają te korzyści, które wiążą się z przeznaczeniem środków na zupełnie inne kwestie, chociażby zabezpieczyć prawa pracownicze, zabezpieczyć funkcjonowanie tych naj, najbardziej wartościowych zasobów firmy, które w momencie odmrożenia gospodarki będą korzystne. Oczywiście, kiedy mamy środki na to, aby się reklamować, warto to robić, warto funkcjonować w świecie, nie, ale z zachowaniem no, takiego zdrowego nie, rozsądku, w tym sensie, żeby ktoś, kto w takiej firmie pracuje, nie, kto, czy, czy całe grupy ludzi, którzy w tej firmie pracowały, straciły pracę, które będą kontaktowały się z markami, z komunikatami marki, która będzie mówiła tak, jesteśmy z wami, nie, w tych trudnych czasach wspieramy was. Przecież te komunikaty będą pojawiały się też w mediach społecznościowych, one mogą być komentowane w sposób, no, mówiąc wprost, mocno niewybredny, więc ich siła oddziaływania będzie nie, dość niewielka. Na pewno zwróciłbym też uwagę na własne kanały marki, tak, media społecznościowe, strony W W W, nie, inne możliwości kontaktowania się nie tylko poprzez reklamę płatną, ale wykorzystanie własnych nie, narzędzi i dopiero wówczas, kiedy zoptymalizujemy te wszystkie działania, zastanowić się, gdzie i w jaki sposób się nie reklamować, bo to może być trudne, o czym przekonało się wiele marek amerykańskich, które stały się w gruncie rzeczy pośmiewiskiem dla jednego youtubera, który zmontował z wielu spotów reklamowych jeden spot, pokazując, że w dobie koronawirusa wszystkie spoty marek są w zasadzie takie same. I to rzeczywiście tak nie wygląda i to też jest niebezpieczne, bo ostatecznie będzie oddziaływało na wizerunek, na długofalowe działanie przedsiębiorstwa.
Co się teraz stanie z rynkiem? Z jednej strony mówi się o, o tym, że wobec kryzysu gospodarczego e, sprzed dwunastu lat e, szybciej e, marki odzyskają swoją pozycję. Z drugiej strony niektóre z nich nagle stawiają na bardzo intensywną promocję. Z trzeciej wreszcie są też tacy przedsiębiorcy, którzy mówią, nie będę inwestował, klient i tak do mnie wróci, bo to nie była kwestia kryzysu, tylko tego, że nie miał dostępu. Jak pan sądzi, która z tych postaw jest najbardziej właściwa? Co się wydarzy?
Ja bym na pewno nie porównywał kryzysu z dwa tysiące siódmego, dwa tysiące dziewiątego czy kryzysu z początku dwudziestego wieku do tego, co obecnie się stało, ze względu na wysoki poziom niepewności. Wtedy można było prowadzić każdą działalność gospodarczą, ona w zasadzie była nieograniczona. Nie, jedynie problemem były fundusze i zachowania klientów. W tym momencie poziom strachu, który gdzieś pojawił się i który pewnie będzie wciąż w części otoczenia społecznego klientom towarzyszył, jest poważnym wyzwaniem. My nie wiemy, jak zmienią się zachowania konsumenckie. Marki analizują to teraz bardzo uważnie, różnego typu instytucje nie analizują to, jak będą się klienci zachowywać. Z jednej strony wydaje się, że ludziom brakuje sytuacji takich zakupowych, brakuje im tego, aby w roli klienta wystąpić, co widzimy na przykład nawet w, tak w naszym mieście, nie, przy dwóch znanych lodziarniach w centrum miasta gromadzą się tłumy, nie, tak, nie przestrzegając socjalnego dystansu, nie przestrzegając wielu zasad, które wydawałoby się, że powinny w tym okresie ludziom jakby przyświecać ich działaniu, ale z drugiej strony wiemy, że sprzedaż wielu towarów zdecydowanie maleje i dla mnie takim sygnałem, że ten kryzys jest zupełnie inny niż te wcześniejsze, jest rynek dóbr luksusowych. Dotychczas rynek dóbr luksusowych uznawany był za rynek taki nieprzemakalny, to znaczy nic tak dobrze się nie sprzedawało w kryzysie jak samoloty odrzutowe, jak limuzyny. W, w tym ro-, roku dowiedzieliśmy się, że po raz pierwszy rynek dóbr luksusowych poleciał nawet na szyję. Oczywiście może to wynikać z tego, że obecnie głównym nabywcą dóbr luksusowych są Chiny, nie, niemniej jednak to też jest jakaś zmiana, którą należałoby uwzględniać. Dlatego mówiąc szczerze, nie, nikt, myślę, odpowiedzialny nie powie, że jest jedna droga, jedno rozwiązanie. Nie, zapewne każde rozwiązanie musi być dostosowane do branży, do firmy, do otoczenia społecznego, do konkurencji. Także każdą działalność trzeba nie, analizować z uwzględnieniem bardzo dużej ilości czynników i myślę, że wyjść poza patrzenie stricte reklamowe, tylko objąć to jakby takim szerszym spojrzeniem czegoś, co można nazwać zintegrowanej komunikacji nie, marketingowej.
Na zakończenie chciałem pana zapytać o ocenę kampanii informacyjnej prowadzonej przez rząd i ministerstwa wobec zagrożenia koronawirusem i pandemią, ale w tym kontekście jak pan ocenia, czy to, co przekazywał nam przez ostatnie, no, bez mała trzy miesiące rząd, miało wpływ na nasze zachowania, nauczyło nas czegoś? To był dobry przekaz?
Znaczy, ja myślę, że ten przekaz był w dużej mierze niespójny. Największa niespójność dotyczyła kwestii używania maseczek. Jeżeli minister zdrowia przez długi okres czasu mówił, że maseczki od niczego nie chronią, a następnie narzuca się całemu społeczeństwu obowiązek noszenia maseczek i mówi się, że te maseczki będziemy nosić prawdopodobnie przez najbliższe dwa lata, a teraz już wiemy, że prawdopodobnie z maseczek za chwilę zrezygnujemy, że nie będzie trzeba ich nosić, no to widać, że ta niespójność jest dość istotna, co zresztą wielu ministrowi zdrowia wytykało. Ale myślę też tak, że aby skłonić ludzi do pewnych zachowań, rząd i tak zachował powściągliwość, bo mógł postawić na bardziej radykalne komunikaty, tego nie było. W związku z tym też można dostrzec obecnie takie znaczące rozprzężenie społeczne, tak? Jadąc autobusem, idąc po ulicy, widzimy, że coraz mniej osób przestrzega zasad. Żeby była jasność, ja nie jestem jakimś szczególnym propaństwowcem, ale wychodząc z domu, pierwszą rzecz, którą robię przed zamknięciem drzwi, to jest nałożenie maseczki na twarz. I w tej maseczce cały czas, jak jestem na zewnątrz, po prostu ją mam na twarzy, bo uważam, że taki jest społeczny obowiązek, chociażby dlatego, żeby inne osoby, które są obok mnie, nie odczuwały lęku. Mówię tutaj przede wszystkim o osobach starszych, a widać, że tego nie ma. Więc uważam, że kampania rządowa, która była przeprowadzona, różne komunikaty, które do nas napływały, przekonywały nas do czegoś, ale ze względu na niespójność w wielu, wielu zakresach powodowały też taki społeczny bunt. Na przykład dla mnie przykładem jest kwestia wejścia do lasu. Tak, do lasu nie można wejść, nie można uprawiać sportów, nie, a jednocześnie można robić wiele innych rzeczy, które potencjalnie w moim przekonaniu były bardziej zagrażające. Zatem oceniam, powiedzmy, te wszystkie działania rządu w sferze komunikacyjnym, powiedzmy, na ocenę nie, cztery. Można było to zrobić lepiej, można to było zintegrować, można było poszukać też partnerów, czego rząd, mam wrażenie, nie zrobił, więc każdy podmiot, który chciał być społecznie odpowiedzialny, wysyłał w świat swój własny komunikat i tych komunikatów było bardzo, bardzo wiele, być może za wiele dla przeciętnych odbiorców i dla ich wytrzymałości.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Doktor Piotr Szarszewski, medioznawca, Wydział Humanistyczny Politechniki Koszalińskiej. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.